Словенцы на тринадцать примерно очков входят в сборную России. Теперь Польша, и у Польши Кубацкий, который может прыгать очень далеко на этом трамплине. Мы это уже видели. Хороший уход со стола, отличная траектория, шикарный прыжок, идеальное приземление. Красавец Кубацкий. Это было очень впечатляюще. сто двенадцать метров. Идеальный уход со стола и потрясающий по технике прыжок. Для такой, для такого расстояния идеальный абсолютно телемарк, посмотрите. И тут же пошли оценки девятнадцать с половиной. Кубацкий таким прыжком выводит сборную Польши на первое место.
Odległość. Dawid Kubacki też w treningu miał sto trzydzieści metrów. Czwarte miejsce, niewiele zabrakło do podium turnieju czterech skoczni, ale forma Polaka, jak mi się wydaje, ustabilizowała się na wysokim poziomie. No i tak to też wygląda w tych kwalifikacjach. Też ładny skok, podobnie jak przed momentem Johanssona czy Krafta. Także sto trzydzieści metrów zaliczone, sto trzydzieści dwa. No więc czy Polak będzie liderem, czy Austriak? Noty nieco niższe Dawida niż Austriaka, ale dwa i cztery dziesiąte punktu więcej za wiatr, czyli tutaj bardzo zbliżone będą noty Dawida Kubackiego i Stefana Krafta. Trzy oceny osiemnaście, dwie osiemnaście i pół. Chyba Kraft będzie wygrywał jednak. Ale sto czterdzieści punktów wydaje mi się Dawid też przekroczy. Tak, sto czterdzieści jeden i sześć, a zatem o jeden i jedną dziesiątą punktu.
Dawid to jest jego najlepszy sezon w karierze. I za to wielkie, wielkie brawa i gratulacje dla Dawida Kubackiego. dwieście dwadzieścia dwa i pół metra.
Bardzo wysoka trajektoria lotu.
Musiałby skoczyć i teraz pięknie i teraz brawo Dawid!
Tak, tak, jest.
Brawo Dawid! O takie loty właśnie chodzi. dwieście szesnaście i pół metra to do tej pory był rekord życiowy Dawida Kubackiego, a od dzisiaj to dwieście trzydzieści dwa metry.
Doczekał się Dawid, doczekał się, ale on był wyjątkowo spokojny. Powiedział, były zawody drużynowe, nie o to tu chodziło o bicie rekordu, żebyśmy zajęli jak najlepsze miejsce. Na rekord przyjdzie czas i przyszedł czas już dzień później.
Brawo, brawo Dawid, bo tak patrzyliśmy też na ten konkurs drużynowy, kiedy rekordy drużyny indywidualne, swoje życiowe bili Piotrek Żyła, Maciej Kot, Kamil Stoch, Dawid Kubacki, dla ciebie też
Obejmie prowadzenie, to już będziemy spokojni, już będziemy wiedzieli. Świetne wyniki w tym sezonie, to zwycięstwo w Val di Fiemme, pierwsze w karierze, te miejsca na podium, to mistrzostwo świata, a teraz Dawid Kubacki w powietrzu daleko, daleko, wystarczająco daleko, aby objąć prowadzenie, aby wskoczyć gdzieś tam w tej klasyfikacji generalnej, w której będziemy mieli polską sekwencję. Na trzecim Kamil, na czwartym Piotrek Żyła i na piątym Dawid Kubacki. Tak lata mistrz świata, mistrz świata na normalnej, lata na tej wielkiej skoczni latalnicy dwieście trzydzieści cztery metry. W pierwszej kolejce było dwieście dwadzieścia dziewięć noty. Sporo odjęte, bo wiatr dmuchał metr na sekundę pod narty, ale to dobrze, bo dzięki temu Dawid gdzieś tam mógł szybować, mógł napawać się przestrzenią pokonywaną, połykaną przez rozpostarte ramiona nart, tak chciałoby się powiedzieć. Dawid Kubacki dwieście trzydzieści cztery metry, musi być pierwszy, musi być pierwszy. Cieszy się Adam Małysz, cieszy się Dawid Kubacki, wszyscy się cieszymy. Dawid